Oceny pracy pracownika dokonuje się systematycznie, aby zmierzyć osiągnięcia, umiejętności, mocne strony i obszary wymagające poprawy. Ze względu na papierkową robotę i brak struktury prowadzący do nieregularnych informacji zwrotnych, proces ten może stać się uciążliwy. Ale nie martw się. Nasza aplikacja do oceny wyników ma wszystko pod kontrolą. Aplikacja wita użytkownika pulpitem nawigacyjnym. W tym miejscu można bezpośrednio rozpocząć nową ocenę, a także zapoznać się z poprzednimi i tymi, które czekają na działanie. Może to być zamknięcie albo przygotowanie ankiety, samoocena lub ocena współpracowników. Nową ocenę rozpoczyna się od formularza, w którym trzeba wypełnić pola takie jak pracownik. Zauważ, że pozostałe pola są wypełniane automatycznie. Następnie wybieramy rodzaj oceny. Może być ona dokonywana przez samego pracownika, jego podwładnych, współpracowników lub przełożonych. W tym przypadku wybierzemy ocenę przełożonego. Następnie wybierz pola, które mają być oceniane przez przełożonego. W aplikacji istnieją 4 predefiniowane kompetencje i 5 ocen, ale pamiętaj, że możesz je łatwo dostosować w zakładce administracyjnej. Wybraliśmy już kompetencje, które chcemy ocenić. Wyślijmy je do przełożonego i zobaczmy, jak wygląda przepływ pracy. Widzimy, że otrzymał powiadomienie i nowy dokument na swoim pulpicie nawigacyjnym. Wypełnijmy formularz. Wróćmy teraz do naszego specjalisty HR. Po zakończeniu ewaluacji warto przejść do analizy wyników i zobaczyć, jak przebiegała kampania. Przechodzimy do sekcji Analiza wyników, która zawiera różne wykresy, w których można filtrować dane według zróżnicowanych czynników, takich jak rok, typ oceny, stanowisko, pracownik i kompetencja. System jest wysoce konfigurowalny dzięki rozwiązaniom no-code. Dzięki temu możesz monitorować postępy swoich pracowników i efektywnie analizować ich wydajność. Zamknijmy teraz ankietę i zajrzyjmy do konfiguracji. W konfiguracji są 3 procesy, które można łatwo dostosować do modelu biznesowego dzięki notacji BPMN. Możesz uczynić go tak prostym lub tak złożonym, jak wymaga tego Twoja organizacja. Wszystko dzięki Nawigatorowi 365.